Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek i witam Was bardzo serdecznie na kanale Mr. Akumulator. Przez te ponad 4 lata, kiedy prowadzę kanał Mr. Akumulator, gdybyśmy tak wzięli taką arytmetyczną średnią, na 100% stawiam wszystkie orzeszki, jakie mam, że nie byłoby dnia, kiedy nie byłoby od Was maila z prośbą o pomoc w reklamacji akumulatora, bo sprzedawca, u którego kupiliście ten akumulator, odrzucił Wam reklamację, pisząc takie, a nie inne uzasadnienie odrzucenia tej reklamacji lub nawet nie chciał podchodzić do rozpatrzenia tej reklamacji, tłumacząc Wam od samego początku, że to jest Wasza wina. Wy wtedy rozpisujecie się najczęściej w takie długie maile, tłumaczycie mi, jak ten akumulator był eksploatowany, jakie ma parametry, a ja z przykrością muszę Wam w większości wypadków odpisać, że niestety na przykładzie tylko i wyłącznie tego opisu i tego, co tam piszecie, nie dysponując tym konkretnym akumulatorem, nie jestem w stanie wydać jakiejkolwiek opinii, ani też nie mam w swoich celach dyskredytować jakiegokolwiek sprzedawcę, bo jestem dokładnie takim samym sprzedawcą jak większość sprzedawców akumulatorów w Polsce. Różni nas tylko to, że prowadzę kanał Mr. Akumulator i trochę bardziej interesuję się produktem, który sprzedaję. I aby udowodnić tą tezę, to powiem Wam, że ja sam miałem i mam dość często takie sytuacje, gdzie używając podstawowych urządzeń, podstawowych testerów, również popełniamy błąd przy ocenie reklamacji. Fajnym przykładem będzie rozpatrzenie reklamacji Varty Silver F18. To jest taki akumulator, który ma 315 mm długości, 175 mm szerokości i jest niski, 175 mm wysokości. Generalnie głównie sprzedaje się do forciaków z tym dwulitrowym dieselkiem. I był u nas klient, który kupił ten akumulator. Po niespełna kilku miesiącach przyjechał z tym akumulatorem, że ma z nim problem. Faktycznie wyjęliśmy, był to akumulator rozładowany, naładowaliśmy, sprawdziliśmy opornicą. Niestety nie możemy sprawdzić w przypadku tego akumulatora gęstości elektrolitu, sprawdzić, czy to się porządnie naładowało, bo ten akumulator jest typu SMF, czyli nie ma dostępu do elektrolitu, nie możemy tego sprawdzić, ale akumulator na teście elektronicznym, na testerze elektronicznym i na opornicy pokazał, że jest z nim ok. Po kilku znowu tygodniach klient wrócił znowu z rozładowanym akumulatorem. Tym razem akumulator naładowaliśmy, odczekaliśmy kilka dni, znowu sprawdziliśmy go opornicą, sprawdziliśmy go elektronicznie, poprosiliśmy klienta, żeby przyjechał tym samochodem, bo może coś tam się dzieje w samochodzie, co powoduje takie rozładowanie akumulatora. Nic takiego nie miało miejsca. W związku z tym, że klientowi się spieszyło, podjęliśmy wtedy taką decyzję, że z powrotem oddajemy ten akumulator, ale jeżeli sytuacja by się w jakikolwiek sposób wydarzyła, to w ogóle niech przyjedzie, niech zostawi ten akumulator i zajmiemy się nim już w Mr. Akumulator Labo. No i to były niestety prorocze słowa, bo po kilku tygodniach znowu klient się pojawia. Oczywiście wszystko odbyło się w miarę w spokoju, bo chcieliśmy dotrzeć do tego, co się dzieje nie halo z tym akumulatorem i zobaczcie, jak wyglądały parametry tego akumulatora. Waga 18 536 gramów, już nawet nie wiem czemu, ale tak odruchowo stawiam wszystkie akumulatory na wadze. Akumulator w dniu odebrania go od klienta miał napięcie 12,50 V. Elektroniczny tester pokazuje 253 A prądu rozruchowego, 81% pokazuje poziom naładowania, 33% to jest sprawność i rezystancja wewnętrzna 12,2 mOhma. Ten akumulator w takim stanie podłączam pod Alfabata, aby mieć Jakąkolwiek informację, na jakim etapie pojemności tego akumulatora jesteśmy. No i ten akumulator obciążony prądem rezerwowym, czyli RC, Reserve Capacity, 25 amperami, rozładowuje się jedynie przez 17 minut. Daje mi to już jakąś wstępną informację na temat tego akumulatora. No ale też wychodzę z założenia, że no, może jest rozładowany, może kwestie eksploatacyjne. Postanawiam go naładować. Standardowe moje ustawienia, jeżeli chodzi o ładowanie, to 16 V, 15 A i 24 godziny na ładowanie. Akumulator odczekuje sobie około tygodnia czasu, aby tam wszystkie reakcje elektrochemiczne, aby wszystkie prądy, które znajdują się na powierzchniach płyt, czyli te prądy powierzchniowe, mogły sobie spokojniutko zejść. No i akumulator ma następujące parametry: 12,80 V napięcie, 636 A prądu rozruchowego, 100% poziom naładowania, 79% jeżeli chodzi o sprawność, rezystancja wewnętrzna spada do 4,8 mOhma. No i generalnie wszystko wskazuje na to, że ten akumulator powinien być w miarę ok. No ale od czego ma się Alfabata, mojego wiernego druha od wielu, wielu, wielu już lat. No i podłączam ten akumulator pod test pojemności rezerwowej RC, czyli obciążam ten akumulator prądem o natężeniu 25 A. No i ten akumulator utrzymuje te 25 A, nim napięcie spadnie do 10,5 V na tym akumulatorze tylko przez 20 minut. Tester opornicą, zobaczcie, też by niewiele pokazał w tym wypadku, bo opornica mierzy się mniej więcej przez 10 sekund 600 A i z reguły ten akumulator bezkłopotowo wytrzymywał takie obciążenie. Jeszcze z ciekawości pokażę Wam zaraz po rozłączeniu opornicy, jakie parametry ma ten akumulator. Parametry elektryczne oczywiście pod kątem elektronicznego testera: 10,78 V to jest napięcie, 190 A to jest prąd rozruchowy, który generuje jeszcze z siebie, 0% jeżeli chodzi o naładowanie, 23% jeżeli chodzi o sprawności. Rezystancja wewnętrzna w tak grubo rozładowanym akumulatorze rośnie do 16,3 mOhma. Przyglądając się akumulatorowi już tak dokładnie widać, że on ma ewidentnie problem. Reklamacja została załatwiona pozytywnie z klientem i na tym przykładzie możecie zobaczyć, że każdy może popełnić błąd, bo akumulator naładowany, tester elektroniczny pokazuje, że jest wszystko ok, opornica pokazuje, że jest ok. No i oddajesz klientowi akumulator z nadzieją, że jest sprawa załatwiona. Klient po jakimś czasie przyjeżdża, znowu ładujesz, znowu testujesz, znowu mierzysz, wychodzi, że nadal jest ok. No i klient ma taki totalny dysonans, bo z jednej strony ma jakiś problem, z drugiej strony ty mu pokazujesz, że jest ok. No i jest taka przepychanka, taka dość niezdrowa sytuacja. Nie wszystkie sklepy dysponują solidnymi obciążeniami, żeby móc takie rzeczy sprawdzać dokładnie albo bardzo dokładnie. W związku z tym czasami mogą pojawić się jakieś nieporozumienia. No ale tutaj wystarczy odrobinę takiej rzetelności, życzliwości jednej strony względem drugiej, bo wychodzę z założenia, że nikt nikogo nie chce ani okraść, ani oszukać. Jeżeli reklamacja jest do załatwienia, no to większość sklepów też tak na dobrą sprawę ma to załatwiane poprzez producenta czy poprzez dystrybutora lub poprzez umowy, takie, które na przykład tym, którzy sprzedają trochę większe ilości, pozwalają dostawać tak zwany bonus reklamacyjny.
Najczęściej on jest w zakresie między 1,5 a 2% i mieścimy się spokojnie w takich granicach. My mamy taką umowę z Megatexem, gdzieś gdzie rozpatrujemy reklamację po swojej stronie, no i mamy taką samą umowę z Exide'em, gdzieś gdzie reklamacje wchodzą w naszą odpowiedzialność. Jeżeli trzeba wymienić, to wymieniamy. Nie działamy na zasadzie takiej, że trudno jest, że tak powiem, żałować zjedzony chleb i oddawać za niego pieniądze po jakimś czasie. No ale tak to się dzieje. W związku z tym, jak widzicie, w reklamacjach nie zawsze jest tak oczywiście, że przykładasz opornicę, napięcie leci, coś tam bąbelkuje w jednej celi, widać zwarcie, jest sprawa załatwiona. Czasami są takie sytuacje, że akumulator potrafi dobrze się pokazywać w dniu rozpatrywania reklamacji, natomiast już po kilku dniach generować jakieś kłopoty. Ty jako kupujący powinieneś mieć świadomość, przynajmniej mam wrażenie, że tak powinno być, że naprawdę nikt nie ma złej woli względem ciebie. Przynajmniej ja wychodzę z takiego założenia, że no kurczę, no klient kupił, wydał kasę, zarobiliśmy na tym i jeżeli powiedzmy tych reklamacji, no patrzę na własne statystyki, takich reklamacji zasadnych jest poniżej 0,5%. W ogóle kiedyś zrobię na ten temat film, a z drugiej strony my jako sprzedawcy no, też powinniśmy bardziej podchodzić z dużym zrozumieniem. Nie na zasadzie, że no, znowu rozładował, pewnie coś zostawił albo coś tam i tak dalej, tylko jeżeli dzieją się takie rzeczy, dzieje się to raz, to może być przypadek. Jeżeli dzieje się to drugi raz, to trzeba już wziąć pod uwagę, że może faktycznie coś z tym być, trzeba się temu przyjrzeć dokładnie. Ale jeżeli klient z tym samym problemem pojawia się po raz trzeci, to uważam, że powinniśmy to mega, mega, mega dokładnie sprawdzić. Jeżeli jesteś sprzedawcą i nie dysponujesz porządnym sprzętem, który pozwoliłby Ci rozpatrzyć reklamację tak naprawdę ultra profesjonalnie, zawsze możesz skontaktować się ze mną. Mam świadomość, że przesyłki tanie nie są, ale z przyjemnością pomogę, przeprowadzę Ci taką reklamację, tak aby odbyło się to fajnie względem klienta, względem osoby, której sprzedałeś akumulator, aby ona mogła w jakiś taki bardzo rzetelny i uczciwy sposób zostać poinformowana, na jakim etapie jest. To na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, pamiętaj, aby zostawić lajka. Jeżeli tematyka kanału jest dla Ciebie ważna, pamiętaj, aby subskrybować, bo to z kolei jest ważne dla mnie. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do Szczecina. Gryfińska 106 i Santocka 42 to są miejsca, w których jesteście bardzo mile widziani. Trzymajcie się, cześć!